Halo kochani, witajcie bardzo serdecznie, jestem Grzywu, to jest kolejny, drugi już odcinek naszego kochanego Dying Lighta. W ostatnim udało nam się zrobić ten cały parkour Rahima i dzisiaj... No właśnie, co dzisiaj? No zobaczymy, co dzisiaj będzie do roboty, ale no najpierw musimy wrócić, jak dobrze pamiętam. Tak, dokładnie, wrócić do wieży. No właśnie, trzeba wrócić do wieży. Którędy? Tam do góry nam każe. Aha, aha. Wybaczcie, że nie było odcinków, ale po prostu nie <laughs> wiem, jak to wytłumaczyć. Ach, miałem lenia, powiem wam szczerze, naprawdę miałem lenia. Ale to już się niedługo zmienia, bo dzisiaj nagrywam parę gier, które na pewno wam się spodobają. No przynajmniej jeden Dying Light. <laughs> Taką mam nadzieję. Okej, i musimy iść tam w takim razie w prawo. Tam musimy iść przez ten cały dźwig przejść.
Co się ze mną dzieje?
What the Co jest? Ej, halo, halo, Zenek!
Mów do mnie, co się dzieje?
<laughs> Mów do mnie, umieram!
Coś poszło nie tak!
Halo, halo! Halo!
Rahim, co się przed chwilą stało? O Na pewno miałeś pierwszy atak.
O, atak, czyli od tego zombiaczka, który nas ugryzł. No jednak wirus się rozprzestrzenia i działa. Jak widzimy na samym sobie, na przykładzie samego siebie. I spokojnie, halo, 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 uspokój się. Uspokój się, uspokój się. Dobrze. Teraz trendy. Halo, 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 halo. Zapytaj Rahima Smoka o atak. Nie, to był Fokus Smok, nie Rahim Smok, co ja w ogóle gadam. Rahim to śpiewał. Jedziemy po zioło. Dobry utwór mojej całej podstawówki. Czasów podstawówki. Dobra. Hop. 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 Trzymaj spacja, aby chwycić się występ. Okej. Halo, Rachu.
Rahim, co to kurwa było?
Halo, halo. Ej, nie przeklinaj u mnie na wizji.
Czy ja się zmieniam?
U mnie się nie przeklina. Halo, halo.
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira.
Ej.
Niech cię zbada.
Co jest do cholery?
I pewnie da ci działkę anty... Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem.
Co?
On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Ej! Nie, już bałem, że mam martwy piksel, to kurczę, miałem zawał. Ale miałem zawał. Martwy piksel, tak, Grzegorz. Uff, na szczęście jednak nie. Zejdź, jedź windą na parter. Ogólnie czytałem sobie też o tej grze w wolnym czasie. Ogólnie o całej fabule, tak, znaczy wiecie, nie całej. Tam mocno urębku właśnie tym, który teraz właśnie mamy do czynienia, żeby sobie nie zdradzać całej fabuły, bo wtedy nie ma frajdy z gry. Ale no, powiem wam, że czeka nas <laughs> bardzo dużo misji. Ciekawe, jak one się potoczą. Jedź windą na parter. Teczki. Pompki. Op. Rób. Ale silny, co? On zrobi ze mną na plecach. <laughs> Okej, musimy teraz zejść na dół, bo tam to strzałka nam pokazuje to. Ojej, ojej, teraz w lewo. Ej. On się męczy jakoś tak dziwnie.
Dobra. No ale ogólnie będę starał się, żeby odcinki nie były aż takie długie i były bardziej płynne, bo tak właśnie oglądałem sobie swój stary materiał, znaczy ten pierwszy materiał i tak właśnie pomyślałem sobie, kurczę, one muszą być jednak troszkę płynniejsze, nie?
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie.
Troszeczkę płynniejsze, szybsze.
Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję.
By się nie nudzili, ja tak myślę, przynajmniej.
Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Aha, aha, aha. Musimy mieć tak jakiegoś doktorka. A gdzie ten doktorek jest, to kurczę belej, no ja nie mam pojęcia. O, halo? Halo? Pomógł z kwatermistrzem najpierw, okej. Jak są jakieś itemki. Piwo, fajki. Ja nic nie bierę. Okej, halo dziadku. Ale fajne smarchy, lol. <laughs> Patrzcie. Taka. <laughs> Okej, kwatermistrzu. Halo, halo, dzień dobry.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
Zwiadowcą. Woo!
To ja, nazywam się Crane.
No jakieś pozytywne i tak mamy jakieś kurcze plusiki naszego dojścia do tej całej ekipy, nie?
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie. Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę.
Nóżka od krzesła? Od stołu? Ja?
Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią.
Nie, stary, stary, ja jestem nowy, ale nie jestem zdechlakiem jakimś, kurczę. Ja jestem w pełni sił, mam wigor w ciele.
Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc.
A, TRPG, tak?
Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie.
Bo jak się nazywało się ta organizacja?
Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę.
Oni właśnie zagłuszają to.
Łatwo odmienić ich serca.
No spoko.
Dzięki.
Spoko, spoko.
Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom.
Tak samo jak mi. Fajnie, fajnie.
Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią.
Tu i tam i będzie fajnie, rozumiem.
Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy.
Dzieci, nie słuchajcie, nie słuchajcie tego, <laughs> nie słuchajcie tego. Jakie dziecko to ogląda. Halo, noga od stołu, halo, halo. Okej, spacja, co jest? Okej, spacja, weź. Apteczka, inne wytrychy, puste. Okej. Noga od stołu. Super, super. Teraz musimy iść, odejść do doktora Zarea po zastrzyk antyzyny.
Jesteśmy tu w więzieniu jak szczur w klatce.
A tędy zejdziemy, nie? Nie, tędy nie zejdziemy. Okej, czyli tędy musimy iść. What, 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 what? Ej! Tutaj ziomki, może jakiś dowcip mógł być, kurczę. Halo? Albo nie, może tutaj zejdziemy, co? Tutaj jest, czy nie? Jest? Nie, nic nie ma, okej. Halo? Halo? Wchodzimy. E! Co?
Okej, nowy, tylko uważaj na siebie.
Co? Czekoladko.
Straciliśmy już zbyt wiele.
A, martwisz się o nas, no spoko, spoko. No bo od zwiadowcy tak się nie martwić. Wow, wow, wow.
I zaczyna się nasza ta piękna... Nasze piękne otoczenie, wow.
Dobra, Nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak dojdziesz do wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe.
A normalnie silnik tej gry jest genialny.
Nie da się przeoczyć.
I polski. Czy nie polski, tylko polscy twórcy robili.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane.
Crane. Crane.
Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczku.
Zagęszczam mordo. Okej, spoko, czoko. Ej!
I staraj się być raczej cicho.
<laughs>
Hałas przyciąga tych skurwieli.
Nie przeklinaj, chłopie. Nie, bo to jest bardzo nieładnie. Halo, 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 zombie. Halo, halo, fajne ząbki. Halo, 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 halo. Kurczę, dużo tego halo. Nieważne. Do widzenia. What? Ej, co atakujesz mnie? Ej, to musimy... Skręcajmy ruchy, dobra. Się dostać. Nie doskoczymy? Okej. Wina się. Okej, nie, nie, nie. Okej, hop. Okej, musimy tam zejść w takim razie. Musimy tutaj zejść. <laughs> Aż mi się głowa obróciła, beka. Ja może tutaj tędy wejdziemy, co? O, dawaj, dawaj. Dawaj. Hop. Hop. Nie. Ani tędy, ani tamtędy. Może tędy dołem jakoś wejdziemy, co? Sprawdźmy to. Tutaj tak samo nie wejdziemy. Szukam jakieś podwyższenia w takim razie. Mi się wydaje, że ten to jednak się uda nam wejść. A no na stówkę, o, tędy dokładnie. Dawaj, dawaj. I hopsa lala.
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonetki.
Dzięki. Ja też nie umiem jeszcze. Jest, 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 jest. I hop. Hop, jest! Udało nam się, no nareszcie, nareszcie. Halo, halo! Kończ to już. Ten mówi, cześć, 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 cześć. Taki groźny z maczeto. Lol, lol. Uda się doktora Zarea. Tutaj. F użyj. Puk, puk, kto tam? Halo, halo.
Doktorze? Halo?
Znowu.
Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Miałem dostać szczepionkę.
Ale laptop!
Co?
Haha, tak mam lepszy.
Nie, nie. Lek uśmierzający.
Haha.
Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy.
Antyzyna. A.
No, siadaj.
Na te swoje psychotropy, leczki i w ogóle inne rzeczy.
Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się GRE.
A, opóźnia.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
O, to bardzo fajnie, dobra wiadomość dla nas, ale mi się wydaje, że wiecie
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak.
co? No właśnie, jakbyśmy mu dali ten plan tego wirusa, to może by mu się udało tą antyzynę ulepszyć i
Chyba tak. Gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
byśmy to był właśnie taki by lek.
Kolega ugrzązł w sektorze zero.
To są tylko moje spekulacji, ale kto wie, kto wie.
Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia.
Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio.
O. Genialnie.
Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się.
<laughs> Dobrze, doktorku.
Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
No ale monitor to jest duży, powiem wam szczerze.
Jak poszło?
Nie wiem, czy większy, ale duży.
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, <clears throat> jestem zajęty. Idź do swoich zadań.
Ej!
Ech, co to ja miałem?
No dobra, ważne, że próbowałeś, ziomeczku, nie denerwuj się, halo, halo. Na koniec jestem, już więcej tego odcinka nie powiem ani razu. Powiem, o, czekaj, skrzyneczka, halo. Pusto. Teraz co?
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Halo, halo, Rahim.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas.
Okej.
I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń.
To teraz nic nie powiem, nic.
Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
W sensie nie powiem halo, halo, nie? Albo halo, halo, nie wiem. Okej. To chodź, to jest Spike. To jest Spike. Pamiętam go z twarzy. A nie, to nie jest Spike. <laughs> Mi się wydawało, że... Nie, to nie był Spike, jest, to był inny gość, dobra, nieważne.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa. Będą...
Spike?
Spike, na mapie jest tutaj.
Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób.
Kurde, jaki głos, synu!
Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane.
A, ta druga grupa, która chyba właśnie nas zaatakowała nas na początku tej całej naszej rozgrywki.
Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek.
A, ha, ha, ha.
A tak robiłem.
Spoko, spoko, czoko.
Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
O, no nareszcie coś ciekawego, bo będzie się takiego konkretnego działo.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję.
Łapki.
Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę.
Dobra, spoko.
Moja robota.
Mieć petard.
Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Coś jeszcze tutaj jest? Albo zmień broń, trzymaj albo stuknij tab. Lub przytrzymaj ekwipunek. Okej, tu zmieniamy sobie. Albo jeden. Mamy petardy, spoko czoko.
Ej, nie przeklinajcie, chłopaki, nie, bardzo nieładnie, okej. Przygotuj pułapkę na misję Breckena. Mhm. Branie przedmiotów jest kluczem do przetrwania. Użyj zmysłu Q, aby wyróżnić obiekty warte przeszukania. Okej, czyli tutaj tak samo jakieś skrzynki. Pojemniki na śmieci. Aha, musimy teraz to wszystko przeszukać, jak będzie możliwość oczywiście, bo jeżeli chcemy przeżyć. Tak nam przynajmniej to mówi. Okej, escape, zamknij. Q. Q. Mhm. Może idźmy jakąś bezpieczną drogą, bo nas zaraz zombie ugryzie i będzie po nas. Op! Okej, Q. Szukamy jakichś fajnych rzeczy, nie? Tu mamy. LOL! Tylko nie może to się... Genialny, ej! Genialny, wow! Spodziewałem się. Okej, przeszukajmy to. Śmiecie wyżywać. Dobra. Jeszcze? Nieważne, lecimy dalej. To będzie po drodze. Czy nie? Czyż nie? Mamy pierwszy samochodzik. Pułapkę.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator.
F.
To powinno włączyć pułapkę.
Tylko tyle? Ha, bo jestem już uzbrojony, tylko musimy jeszcze tam włączyć prąd i już teraz GG.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Halo.
Jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji.
What the fuck? <clears throat>
Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Ile to ma damage'a? Rura, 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 rura. To jest dobra. No. Więcej ma damage'u. Ale głupie zombie. Patrzcie. Hop. Hop. O kurde, nie, on tego nie rzucił. Odsuń się, odsuń się. Odsuń się. Kurde. A, oho, ho. To się odkryłem. To jest kopniak. Hop, hop. Buta wjeżdżam, biorę rozbieg z kilometra. Jep jej. Klaty. Pomóż uwięzionemu ocalałemu. Okej. C. C się kucało. Odczep się, odczep się, odczep się. Halo, halo. Nie, mam dość. Wina takich youtuberów, tak mówię teraz. Wina ich. Ej! Co mi jest, kolegę? Co? Bo co? Kurczę, bel, czy ja tu przemocy? Łoty. Łoty tu przemocy. C. Ale musimy jakieś itemki poszukać. Może nam się fajnego trafi, mam taką nadzieję. Nie wiedziemy. Też nie. A tym już coś będzie. Q. Hajs, hajs, pewnie. Trzymaj. O, dokładne osiągnięcie. Smykałka do czegoś tam. Część metalowa. Okej. Okej, pomóż uwięzionemu ocalałemu. To lecimy w takim też kierunku.
Nie zdychaj, gościu, nie baterię. Jeszcze nie. Nie, nie, nie. Czekajcie, może ja zwolnię myszkę, bo wy pewnie nic nie widzicie, jak biegnę. Wybaczcie. Q. Lodóweczka. Dobra, i po lodóweczce już biegniemy mnie... O, zapasy domowy komponent. Wiesz? T. I coś jeszcze? Nie. Nie. To lecimy tam. O kurde bele! Ile? What? Nie! Nie! Tam musimy teraz chyba iść w prawo, jakoś tam się dostać. Górę możemy przejść, dobra. Easy. Jakie banie?
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Pomóż.
Uważaj na siebie, Crane.
Czekajcie, może jakieś bronie. F, noga od stołu. To bierzemy wszystko, nie? Bo co, to nic nie waży, coś waży. Nie mam pojęcia, to w końcu jest w tej grze. Jep, jep, jep. What? No, komuś ocalałemu. No, bierz go, stary. Ładnie, ale headshot, kurczę bele. Ale headshot. Rura jest lepsza. Ma tą strączkę czy coś. No okej. Piu. Jakiś tam item tutaj? Tu jeszcze jest jakiś itemek. Halo. Okej, rura wodociągowa. Wchodzimy! Halo, halo, chodź, chodź, ocalały, pomogę ci. Chyba nie jest jednak taki ocalały!
Szlag, obawiam się, że mamy tu
What? Chyba jednak już po nim.
Dobra, kończ sprawę. Tylko
Załatwione. Niech to szlag.
nie miałeś wyboru.
Brak miejsca w ekwipunku.
To
Czekajcie, może niech on opowie najpierw.
już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Tylko jak się teraz itemki wyrzuca? Jestem bardzo ciekawy. Czekajcie. I trwałość rura. Upuść X. No może takie gówniane wyrzućmy, co? Rura. Trwałe. Czekajcie, z ulepsz napraw C. Tak, może naprawmy, nie? Spoko. I przeszukaj. Gazurka. Chcę tą gazurkę fajną. Tak. Ona chyba jest ulepszona, mi się tak się wydaje. Sprawdźmy jeden. Jest tab. Gazurka. To jest ulepszona. Czekajcie, ta niebieska. No. Ale ładnie, ładna, ładnie świeci. <laughs> Jaram się rurą. Brawo, brawo Grzegorz, czekajcie. Jak wychodzimy. Wow, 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 wow. W pobliżu nieaktywnej bezpiecznej strefy spróbuję ją zabezpieczyć. Włącz zasilania, aby odblokować bezpieczną strefę. A to jeszcze nie. Cofnijmy się. Okej. Użyj, użyj, użyj. Tak, włączamy. Hop, hop. Tralala, boom. Szakalaka. Ale itemków.
Cholera.
Plan paralizator, wow!
Jak idzie? Włączyłeś światła?
Dziennik trackera, skrytka.
F już
Kopalnia puste, nic.
Prawie, daj mi chwilę.
Dobra, właśnie. Mam jakiś plan do zrobienia, to spoko, spoko. Wejdź na dach budynku, skontaktuj się z GRE. Czyli teraz musimy sobie z nim pogadać, no spoko. Jednak mamy ograniczenia co do wagi naszego towaru, jakiego przynosimy. Chodź, hop, hop, hop. A troszeczkę się wyskilowałem już. Bateria. Bateria, dawaj, dawaj. Ej, dawaj, dawaj. Okej, czyli wszystko to jest bardzo realistyczne, nawet nie mogę nic powiedzieć. Naprawdę wszystko jest mega realistycznie robione. Wow, a tak lampka się, znaczy ten wiatrak się psuje od uderzenia, to jest genialnie, wam powiem, to jest genialnie. Okej, chyba to wystarczy, nie? Kontaktu się jeszcze wyżej, naprawdę. Naprawdę. Ej, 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 ej. Hop. Dobra, spoko, czoko. We did it, guys! We did it! Nice, nice.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa.
No, jakiś tam trzeba to wynaleźć, te całe lekarstwo.
Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
No ale może jednak coś tam uda mu się znaleźć. To pis ją. Pis ją GRE.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję.
Hop. Hop.
Oddaję głos Spike'owi.
Hop. Hop.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
Ale no jak to jest mega zombie dużo.
Na ulicy roi się od zarażonych.
No właśnie, właśnie.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Ale jak? Jak? Jedynka, po czym środkowy przycisk myszki. Jeden. Okej. Teraz jak? Tam są zombiaki, tu są zombiaki. To zróbmy tak. I oddalmy stamtąd. Czym tam to rzuciłem? Tutaj, halo. Tutaj chcę. Oddalajcie stąd, muszę tutaj jakoś tam wejść, nie? Jeszcze jedno. Hop.
Ja się zainteresował nawet. O, hopsa, hopsa, tralala. Okej, czyli ten samochodzik mamy jakby odbezpieczony. To bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Dawaj, dawaj. Szybko, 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 żebym nie ugryzł. Jest! Jeden mamy. Dobra, nice, nice, nice. Tylko jeszcze ten. Czekajcie, to może nie róbmy tak. Ten sam iść. No, oczywiście, stary. Idź ją. Daj spokój. Wycofaj się, okej. Wycofuję się. Idźcie tam, halo. Czekajcie, muszę się wycofać. O, hajs, hajs, hajs. 100 dolców, 100 dolców. No to nawet fajnie. Czy coś jeszcze jest? Lodóweczka. Bimber. Alkoholik. O, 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 o. I to się naprawiało? Nie, C, R. R. Ta. R od reparieren, ta. To jest chyba niemiecki raczej. Repair. Repair. Okej. Okej, uzbrojmy to szybko i zmykajmy stąd, bo nas to wszystko zje! Kurde.
Spike, skończyłem z samochodem.
No właśnie, patrzcie, już nas gonią.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać.
Ło.
Niedaleko masz kolejną pułapkę.
Ło, Q.
I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Znowu stary. Oluj, oluj. No ale gra jest genialna.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Mimo tego wszystkiego. To jest fajnego.
Nie da się, mówiłem ci.
Czerwonego.
One są tylko na nocną misję.
Porządek zombie. Jakiś trofeum?
Szlak by to.
To nie wiem, co tam pisało. Czekajcie, kliknę sobie i. Zapasy, gotówka, wytrych, deska. Nie wiem, coś fajnego podniosłem w każdym razie. Takiego czerwonego, czyli coś bardzo wartościowego, nie? I teraz tam musi... Wow! To tam musimy iść, stary. Ale wyszedłeś z tego. Okej. Okay. Nie, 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 nie. Z buta wjeżdżam, okej, dzięki. O kurde, nie, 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 musi najpierw się ich pozbyć. Dość, odczep się. Ej, tą glazurką go bij. Tą lepszą, mocniejszą. Kurczę, ale to jest fight. <laughs> Emocjonujący. Zmęczony jestem, czekajcie, odsunę się. <laughs> Generuj siły, mordo. Tam jest jakiś zamek, to może to otwórzmy, co? Może jakiś fajny temek będzie. Hop, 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 hop. Nie żyje. Trzymaj. O, możemy jeszcze zombie przeszukać. F, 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 okej, okej. Pisją. Ładnie zrobiliśmy to, ładnie. Ładnie, ładnie. Hop, hop, hop i koniec. Udało nam się. 6 dolców. Zawsze coś, nie? Z tego. Papierosy. O, spoko. Jakieś umiejętności mamy, to potem sobie to ogarnę spokojnie. Na odcinku może. F. Teraz jak? Wykręć wytrych.
Kurde, jeszcze jeden, ja pierd... No Jezu. Okej, trudne. Przeklęć wytrych, escape, anuluj, a przeklęć zamek. Dobra. Metalowych części, plany. Apteczka, paralizator, metalowe części. Ale jak zrobić te wytrychy? Potrzebne wytrychy. Okej, to może innym razem tutaj sobie wrócimy. Pamiętajmy, że to jest jakiś punkt. Fajny. No nie udało mi się tego otworzyć, szkoda, szkoda. Okej, i lecimy dalej, nie będę zanudzał tym całym wszystkim. Aczkolwiek to nie jest aż takie... Okej, nie mam czasu, kochani, nie mam czasu. To jest tyle itemków, że musimy iść tam. Udałoby nam się uleczyć, już mamy mało HP. Chcę naprawić R, R czy C. Nie naprawimy, nie mamy metalowych części. Słabiutko. Hop, hop. Co? Musimy iść do góry. Really? Really? Przygotuj pułapkę na świetlną nocą. No dobra, to idziemy, nie? Tędy. Ale się zmęczył, chłopak, ale się zmęczył. Okej. Wow, patrzcie! Cały most. To jest niesamowite normalnie, jak oni to zrobili. Dół. No jak dobrze byłem. Och! Udało się.
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna.
Użyj.
Nieźle opala zarażonych.
Hej. Czego chcesz jeszcze? Mordeczko. Co było? Okej, zmęczony. Potrzebne wytrychy. Ała, no to może to ogarniemy to potem. Orzeszki. Tylko to między jest. Kochani, wiecie co? Którą mam godzinę? Nie słuchajcie. Zrobimy tak. Mówmy się, że w tym miejscu robimy koniec. Koniec nagrywanka, tak? To będzie koniec odcinka, ale słuchajcie. Umówmy się, że kolejnego dnia od razu o podobnej godzinie będzie kolejny odcinek właśnie kontynuacji tego wspaniałego, znaczy tej wspaniałej misji Spike'a. No bo wiecie, odcinki pół godziny troszkę zajmują tego miejsca giga i też od transferu, czy nie transferu, tylko powiedzmy tylko tego miejsca. No a mój internet aż taki <laughs> mega szybki nie jest, nie oszukujmy się. I to właśnie jest problem, ale słuchajcie, umówmy się, że w tym miejscu skończymy i od razu będzie potem kolejny fajny odcinek kontynuacji tej samej, z tego samego zadania, dobra? Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pamiętajcie, jeśli wam ten odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, dobry komentarz i no, subskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, bo to na pewno da mi więcej energii, więcej tego, wiecie, bo to jest tak, że powiedzmy jak nagrywa człowiek, no potrzebuje motywacji, bo powiedzmy jak nie nagrywa, to wynika z tego, że albo ma lenia, <laughs> albo nie ma troszkę do roboty czegoś, jakieś, nie wiem, zadanie domowych albo pracy domowych, kto wie, kto wie, bo nawet idzie na imprezy.
No, w każdym razie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!